E, Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Wegorz, dzisiaj jest ze mną Yoshi. Siema Yoshi.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam.
Dzień dobry. No i Yoshi mnie tutaj zgarnął, ponieważ ma dzisiaj dla mnie jakiś quiz czy coś w tym stylu, ale więcej wytłumaczy.
Tak, tak, tak. Dobra, słuchajcie widzowie, na samym starcie łapa w górę, sub z dzwonem, bo Wegorz na dziesięć y, koła rozdaje y, Jelly Penguina, który jest tutaj. I kwestia jest teraz taka, stary. Generalnie ty lubisz huge pety dostawać, co nie?
Oczywiście.
No to słuchaj, stary, w dzisiejszym odcinku, widzowie, Wegorz będzie musiał odpowiedzieć poprawnie na przynajmniej większość pytań, które mu zadam z właśnie kategorii Pet Simulator X. No i jeśli tymi pytaniami dojdziesz daleko, no to generalnie dostaniesz ode mnie jakiegoś huge peta. Wydaje mi się, że takiego na przykład gargoyla ci mogę zaproponować za właśnie odpowiedzenie dobrze na pytania.
O.
Niestety, jeśli nie odpowiesz dobrze na pytań dużo, to niestety go nie dostaniesz.
<laughs> Okej.
Aczkolwiek będziesz, dostaniesz nagrodę pocieszenia, którą będziesz musiał rozdać widzom. Dlatego widzowie w komentarzu napiszcie chcę peta, bo dostaniecie bardzo rzadkiego peta ode mnie. I co? Możemy zaczynać, mi się wydaje przynajmniej.
Myślę, że tak.
Dobra, słuchaj, zasady są, stary, takie, że za każdą odpowiedź dobrą e, idziesz jedno pole dalej. Pole to jest cała mapa, na której się znajdujemy, więc generalnie trochę jakbyśmy grali w planszówkę. W tym momencie ustaw się tutaj, stary, e, na spokojnie.
Dobra.
No i słuchaj, zadam ci pierwsze pytanie, które brzmi: jaki był pierwszy huge pet? Odpowiedź A, kot, B, pies, C, królik, D, kaczka.
Kot.
Kot to jest poprawna odpowiedź, dlatego możesz przejść właśnie na kolejne pole.
Lecimy dalej.
No i stary, właśnie tak będzie wyglądał dzisiejszy odcinek. Dlatego myślę, że bardzo spoko, bo mam przygotowane bardzo dużo pytań. No i tak jak mówię, jeśli uda ci się dojść daleko, no to dostaniesz ode mnie huge'a, a jeśli nie, no to, no to, to, to nie dostaniesz huge'a, no i tyle.
To nie dostanę huge'a. <laughs>
Dobra, słuchaj, kolejne pytanie. Jesteś gotowy?
e, myślę, że tak. Możesz dawać.
Dobra. Jak można było zdobyć pierwszego huge'a? Odpowiedź A, dropnąć z jajka za darmo, czyli tak jak teraz z eventu.
Tak jak teraz, okej.
B, kupić w item shopie, czyli tak jak teraz można dropić Titanica. Odpowiedź D, dostać z kodu z koszulki. Odpowiedź B, dostać z kodu z maskotki.
Mm. Mm. Dobra, tutaj muszę się zastanowić. E, wydaje mi się, że poprawną odpowiedzią jest jajko.
Okej, czyli darmowe jajko jest popra- poprawną odpowiedzią, tak?
Tak, myślę, że mogło tak być, że darmowe jajko rozdał na początku Prestonik, ale znając Prestona pewnie bardziej poszedł w jakieś koszulki albo maskotki.
Mhm. To ostatecznie, definitywnie odpowiedź A, zgadza się?
Tak.
Dobra, w takim razie ta podpowiedź, odpowiedź jest niestety błędna, ze względu na to, że Preston bardzo lubi pieniądze i on wypuścił maskotki.
Ajajaj.
I maskotka, pierwsza maskotka z kodem to był właśnie kot i właśnie tak się go zdobywało, więc generalnie to taką maskotkę kotka można było kupić za chyba tam pięćdziesiąt euro czy coś takiego, więc no trochę to było...
Dobra. O, lubi pieniądze.
No, lubi, lubi pieniądze. No i właśnie kolejne pytanie. <laughs> Myślę, że na nie odpowiesz bardzo szybko. Kto jest założycielem Pet Simulatora X?
Oj.
Preston, Proston, No i przechodzisz dalej, w takim razie tutaj sobie możemy pójść.
Preston!
Więc no, generalnie miałem tutaj, miałem tutaj napisane odpowiedź A Proston, odpowiedź B Preston, odpowiedź C Johnson, odpowiedź D Bob.
No, takie planszówki to ja lubię. <laughs>
Więc no, dobrze odpowiedziałeś, tutaj raczej nie trzeba było się zastanawiać. Dobra. Który z wymienionych youtuberów jest partnerem Big Games?
Okej.
Odpowiedź A Fireout, odpowiedź B Yoshi, odpowiedź C Puzonik, odpowiedź D Mandy.
Mandy!
Jesteś, na pe- jesteś pewny, tylko jedna z tych osób ma.
Tak, jestem pewny. Jedna z tych osób jest to Mandy.
Dobra, słuchaj, w takim razie niestety, ale przechodzisz na kolejne pole.
No, ej!
Gratuluję.
Jezu, jaką już minę zrobiłem, myślałem, że nie. Ale wiesz, czemu zapamiętałem? Ostatnio jak nagrywaliśmy odcinek u ciebie na kanale, to miałeś jakiegoś peca i powiedziałeś, że jest ten, podpisany przez Mendiego.
Tak, no właśnie, właśnie to był sprawdzian, czy słuchasz, ale ty dobrze słuchasz, no nie?
<laughs>
Więc słuchaj, teraz yy, bo to o tym też ci mówiłem i to jest yy, test dla ciebie. Skąd zdobyłem swojego pierwszego huge peta? Odpowiedź A z banku, odpowiedź B od widza, odpowiedź C dropnąłem, odpowiedź D dostałem od przyjaciela lub dziewczyny.
Eee, mówiłeś mi o tym?
No, mówiłem.
Naprawdę? Dobra, to teraz wyjdzie, że nie słucham jednak, tak jak myślisz. E, myślę, że dropnięcie odpada, bo ciężko dropnąć na początku. Wydaje mi się, że pierwszego dostałeś od przyjaciela lub dziewczyny.
A jesteś w stanie stwierdzić od kogo dokładnie?
Eee, <laughs> jak miałbym obstawiać coś z huge petami, to powiedziałbym, że Puzon.
W takim razie odpowiedź jest prawidłowa, dostałem od Puzona.
<laughs> Tak jest.
Przechodzimy na kolejne pole. <laughs> Ej, dobrze ci idzie, stary, dobrze ci idzie.
<laughs>
Dobra, słuchaj.
Jest dobrze póki co.
W takim razie, które wydanie Pet Simulator zakończyło się po dwóch tygodniach? Tutaj mamy tak, Pet Simulator, Pet Simulator dwa, Pet Simulator trzy i Pet Simulator X.
Mm. Mm.
Które po dwóch tygodniach się skończyło?
Mm. Po dwóch tygodniach e, skończyło się Pet, Simula- Pet Simulator zwykły, jedynka, prawda? Nie, albo Pet Simulator dwa.
Gramy teraz w X, no to to już jest logiczne, że odpowiedź y, ostatnio odpa- od, odpada, no bo gramy do teraz, już ma ponad rok ten tryb.
X odpada, tak. Mhm.
No i sytuacja jest taka, stary, że no właśnie, czy ty znasz sytuację Pet Simulatora jedynki, czy znasz Pet Simulatora dwójki i czy w ogóle, y, czy Pet Simulator trzy widziałeś kiedykolwiek?
To ja w takim razie obstawiam, że trójka, bo jedynce i dwójce słyszałem, w Exa gramy teraz, więc e, panie Yoshi, definitywnie trójka.
Definitywnie trójka, zaznaczasz, tak?
Tak, zaznaczamy.
Słuchaj, w takim razie ta odpowiedź jest błędna. Ze względu na to, że Pet Simulator trzy nigdy nie istniał.
Aj!
Pet Simulatorem trzy jest tak na dobrą sprawę Pet Simulator X.
Aha. X. No dobra.
A Pet Simulator jeden żyje do teraz i ma około tysiąca graczy, co nie jest dużo, ale tych graczy jakiś tam ma, więc żyje.
Ale żyje.
A Pet Simulator dwa nie doczekał się nawet drugiej aktualizacji, więc on został wypuszczony, no i opuszczony po prostu, więc no generalnie zostajesz na polu.
Hmm. No dobrze.
No, nic się nie stało, słuchaj. Ale widzowie, stanie się, jeśli wy, jeśli wy nie zostawicie suba, lajka i w komentarzu nie napiszecie, że chce peta, bo pet do wygrania, plus jeszcze pamiętajcie, że Wegorz na dziesięć koła rozdaje huge'a.
Za dobrze szło.
Bo nie wiem, czy ty o tym przypominasz. Ja widzom przypominam, bo ja pamiętam o wszystkim.
Przypominam, przypominam.
Ja o wszystkim przypominam. W takim razie, stary, jesteś gotowy na pytanie kolejne? Czy nie?
Jestem gotowy na pytanie kolejne, ale najpierw chciałbym jeszcze coś zrobić, bo mam kilka takich New Year giftów i otworzę sobie jednego i to, co właśnie z niego wyleci, poleci do jednej osoby, która napisze jeszcze oprócz w komentarzu, że chce peta, jeszcze dodatkowo trzeba napisać, że chce ekskluzywa, bo z tego poleci nam ekskluzyw, także...
Aha. Aha. No. O, no i fajnie. Albo może napiszcie chcę jajo, bo ludzie będą pisać ekskluzyw dziwnie pewnie.
Dobra, no to napiszcie, że chcecie jajo i w tym momencie sprawdzamy, co wyleci. Otworzymy jedno. No dobra, ej, ale golden, golden, golden party duck.
O, o kurde, serio?
Także spoko, no.
Ej, nice, nice.
Ładny.
Bardzo fajnie, bardzo fajny pet. Może jeszcze do Mendiego się uda zagadać i będę będzie podpisany, zobaczymy. <laughs> Trochę ci brakuje, żebyś doszedł do miejsca, gdzie otrzymałbyś huge'a.
Zobaczymy, widzowie. Hmm.
Musiałbyś odpowiedzieć bardzo dobrze na no, wszystkie pytania teraz.
O jacie.
Więc no, mam nadzieję, że będzie okej. W takim razie, stary, powiem tak, to może być ciężkie pytanie, ale niekoniecznie.
No ciężko, ale spróbujemy. <laughs>
Mianowicie, co najwcześniej pojawiło się w grze? Odpowiedź A. Handel, B. Trading Plaza, C. Bank, D. Poczta. Pojawiło w grze.
Eee, pojawiło w grze. Na pewno nie pojawiło się na początku ten. Mm, maile się nie pojawiły, poczta odpada. Bank myślę, że też nie. E, handel i Trading Plaza, tak? No to obstawiam, że najpierw pojawił się handel.
Czy jesteś pewien?
<laughs> Nie ryj mi psychy! E, no czekaj, skoro ktoś stworzył Trading Plazę, to ona jest do tradowania. No wątpię, że ktoś najpierw stworzył miejsce do tradowania i sprzedaży.
Które co najwcześniej pojawiło się w grze?
Dobra, czuję, że nie będzie huge'a. E, obstawiam definitywnie, że pierwsza była Trading Plaza.
Niestety, stary, pierwsze były banki.
Nie! Kiedy to weszło?
Dawno temu, bardzo dawno temu.
Mm. A, a jak mi wszyscy mówili, Wegorz, zagraj w Robloxa, bo super gierka, to mówiłem, nie, nie chce mi się na razie grać w Robloxa, kiedyś zagram.
No.
A tak to bym wiedział i byłbym już tutaj, a ja znowu jestem tutaj.
Dobra, stary, słuchaj, który z wymienionych youtuberów ma najwięcej subów? Fireout, Yoshi, Cebulson, Wojan.
Eee, mówimy o kanałach gierkowych? Czy ogólnych?
Tak.
Gierkowych.
Tak.
Dobra, jest Yoshi, Cebulson, Fireout i...
E, Wojan.
Wojan. Eee, Wojan.
Dobra, definitywna odpowiedź, tak?
Tak, definitywna.
Dobrze, zgadza się. Mój kanał ma dwieście pięćdziesiąt, Fireout ma milion, właśnie Wojan ma około tam dwóch milionów, a Cebulson czterysta koła, więc bardzo ładnie.
A drugi byłby Fireout, prawda? Okej. Tak.
Dobra, ostatnie pytanie. Od, od tego zależy wszystko, stary.
<laughs> Nie. Ach, dobra, teraz tylko, żeby, żeby było łatwe.
Dobra.
<laughs>
Który polski youtuber ma najlepsze pety w Pet Simulator X? Odpowiedź A. Puzon. Odpowiedź B. Wojan. Odpowiedź C. Mandy. Odpowiedź D. Roxek.
Eee, f. Jako że Mandy jest partnerem, obstawiałbym jego. Nie wiem, czy Puzona liczymy, jeżeli on dostaje też od widzów.
Po prostu kto ma najlepsze pety w ekwipunku?
Z strony Puzon bardzo dużo siedzi na Trading Plazie.
No ale czy ma najlepsze pety przez to? No może, a może też nie. Nie wiem, to ty jesteś osobą, która odpowiada na pytania.
To ja jestem osobą, która zaraz dostanie peta albo nie dostanie. <laughs>
No to prawda.
Kurczę, ten Mandy mnie tak kusi, bo no wiesz, no jednak partner. Jakie były jeszcze dwie opcje?
Wojan i Roxek.
Wojan i Roxek. Kurde, Wojan ostatnio widziałem, że robił jakieś mega, mega powalone openingi też, takie duże.
Powiem tak, jedna z tych osób ma chyba dwa Titaniki.
Dwa Titaniki?
No.
Co ty gadasz?
Albo jednego. No ale na pewno ma jednego chociaż.
Dobra, to na pewno nie będzie Wojan. To skąd wiem?
Skąd wiesz?
Bo oglądałem, znaczy wyświetla mi się Wojan na głównej często i, i nie widziałem tam, żeby miał Titanica. Jakoś nie, nie śledzę tak wszystkiego.
A, a obejrzałeś najnowszy film?
Nie.
No właśnie.
No ja nie wiem, czy ty mnie podpuszczasz, czy nie teraz.
A,
Kurde, jak ja tego nie lubię.
a, obejrzałeś, a obejrzałeś najnowszy film u Roxka? Albo u Mendiego? Albo Puzon? Wiesz, że dzisiaj wstawił odcinek?
Wiem, że Puzon wstawił, ale Puzon nie wstawił z Titanica.
No to kto ma Titanica w takim razie? Kto, kto, kto ma najlepsze pety?
A.
Kto, czyli kto ma Titanica? Tak sprecyzujmy to pytanie. Czy jest to, czy jest to Roxek, czy jest to Wojan, czy jest to Puzon, czy jest to Mandy?
To ma Titanica. A ty masz pewnie niezły ubaw, co?
Hmm. No, trochę mam, no.
Mandy, ufam tobie. Jak, jeżeli Mandy obstawię ciebie, a to nie będziesz ty, to chociaż podpiszesz mi petsa. <laughs> Będę czuł się wygrany.
Dobra, stary. W takim razie
Mandy.
poprawną odpowiedzią jest Roxek.
Nie, naprawdę?
To jest człowiek, który wydał na opening na przykład pięćset tysięcy robuxów i tak dalej.
Co? Nie.
Dobra, stary, odpowiedz chociaż dobrze na ostatnie pytanie, to dostaniesz coś w bonusie, nie?
Dobra.
Dobra, stary, ostatnie pytanie dla ciebie.
Tak blisko, patrz, tak blisko.
Od niego, powiem tak, Huge'a już straciłeś, nie? Ale może dostaniesz coś w gratisie. Słuchaj, do czego dostęp ma partner Big Games?
Okej.
I tutaj musisz już wymienić mi z głowy dwie funkcje.
Okay. Latania po mapie.
<laughs> Nie, no dobra, ma dostęp do aktualizacji wcześniejszych, że y, może sobie wejść na serwer i zobaczyć tę aktualizację.
To nie... A o tym to nic nie wiem akurat, no ale dobra. Nie słyszę, nie słyszałem o tej opcji, no.
Serio?
Latanie po mapie? Że co, że postacią latasz po mapie?
E, no ma dostęp do tych takich, w sensie chodziło mi bardziej o funkcje, wiesz, że ma tam jakieś... E, czekaj, one są pod...
No jaką?
<laughs>
Nie no stary, nic nie wymieniłeś mi na razie do, konkretnie.
No wiem, no bo nie jestem partnerem Gamesa.
Dobra stary, poddajesz się?
No, wyjdzie za to, że patrz, tak blisko, żeby coś dostać, a jednak tak daleko.
Dobra. O pierwszej funkcji rozmawialiśmy dwie minuty temu, było to podpisywanie petów, a druga funkcja to była free kamera.
To właśnie o to, o to mi chodziło z tym lataniem po mapie, że kamerka, ale to tak czy owak.
No widzisz, no ale no nie powiedziałeś tego. No niestety.
A... Dobra widzowie, tak się, tak się przegrywa.
Nagroda pocieszenia dla ciebie. Słuchaj, co ci mogę dać?
Hmm.
Powiem ci tak, yy, ja ci dam jeszcze tutaj balon Axelota i prezent przez Mimika, tutaj dla widzów możesz dać.
O.
Taka nagroda pocieszenia, o.
Dam. No dobra, no to widzowie podziękujcie Yoshiemu, bo... Bo chciał dobrze dla nas, no. Tylko my, my tutaj widać, że musimy sobie wiedzę z Robloxa, z Robloxa przyćwiczyć.
Chciał dobrze, no.
E, ale może kiedyś jeszcze zrobimy coś takiego.
Może się uda, no.
Lepiej. No, dobra, dobra. Także przypominamy, że ten oto piękny, mityczny... Yy, kto to jest? Kaczka? Mityczna kaczka złota jest do wzięcia. Komentarz chce jajo. Do wzięcia też jest oto ten pan, pani, zwierzak. I co? I te dwie rzeczy, które dostałem jeszcze od ciebie przed chwilką, nie?
Tak, dokładnie, więc zostawcie suba, zostawcie lajka i komentarzyk.
I... Tak, a my szybko zbijamy piąteczkę. Kropka trzy. Teraz się uda.
He!
Nie, czekaj, czekaj. Ustawiamy. No, powiedzmy.
O!
Także dziękujemy za oglądanko i do następnego.
Prawie.
Cześć!
Elo.